Cześć, witajcie, tu Simon660, a to jest gra. <laughs> A dokładniej to jest Slender Man ponownie, najnowsza mapa, 7. ulica. W piątkowy wieczór, deszczowy, jak to w Anglii bywa, sobie zagram dzisiaj w 7th Street. Mam nadzieję, że wrażenia będą zacne i będzie strasznie. Więc tak, będzie zacnie i będzie strasznie. W sumie to będzie strasznie, to będzie zacnie. Ja to już sam nie wiem. Z tego, co czytałem w dokumencie tekstowym dodanym do gry, w tej części dodali coś takiego jak stamina, więc... czy coś w tym stylu. Nie grałem w to przedtem, więc to są moje pierwsze wrażenia. Mamy zabrać 8 kartek, ok. Nie wiem, czego się spodziewać. A tu się nie da przybliżać? O. Myślałem, że... Aha, bicie serca słychać. Nie wiem, co to oznacza. Widzę pierwszą kartkę. To chyba moje bicie serca słychać. Naprawdę ta pogoda za oknem, taka deszczowa, ponura. I jeszcze to tutaj. Wszystko mnie przeraża. Chociaż tutaj jest inne udźwiękowienie niż w ostatnich częściach. Tam to już było trochę nudne. Okej. Ciasne, małe uliczki. Jest to dosyć ponure. Miałem na myśli straszne. <laughs> Trochę język mi się plącze, tak. Okej, a tam jest kolejna kartka. Nie wiem, czemu lubię się odwracać do tyłu. Z nadzieją, że go nie będzie. Albo że będzie. No escape. Trzęsę nogami, nie wiem czemu. Ale ja tak mam zawsze. Oj, co ta muzyka oznacza? On jest za nami? Nie, nie ma go za nami. Jezu, ciarki mnie przeszły. Okej, trzecia kartka. Idzie nadzwyczaj dobrze, ale dobra, nie będę chwalił.
A mnie dreszcze przychodzą po całym ciele. Ta muzyka jest jakaś psychodeliczna. Nie wiem, co to był za dźwięk, takie puknięcie. I tym razem się nie odwrócę do tyłu. Albo jednak... Okej, nie ma nic z tyłu. Nie wiem, jak Slenderman wygląda w tej części. Ale pewnie za chwilę się dowiem. Muzyka jest dziwna. Ta gra jest dziwna. Dziwne, że go jeszcze nie było. Co my tu mamy? Mamy tu kartkę kolejną. Połowa za nami. A Slenderman... Mana jak nie było, tak nie ma. Ale dźwięki są straszniejsze za to. Nawet bardzo straszniejsze. Dobra, nie chcę w to już <laughs> grać. Ta gra jest schizowa. I ten dźwięk. To jakieś syczenie, czy... nie wiem. Co to w ogóle ma być? Okej, tą część sprawdziłem. O, on tam stoi. Dzień dobry. Oj. Nie! Przepraszam, nie chciałem. Dobrze, nie trząść ekranem. Nie! <laughs> Aha, okej. <laughs> On mi ekranem trzęsie. A on tu nie ma białych rąk. Zawsze miał białe ręce. A tutaj nie ma białych rękawiczek. Okej, mamy piątą kartkę, co znaczy, że będzie jeszcze trudniej. I dojdzie nowy dźwięk. Zapewne. Co mnie nie cieszy. Okej, obejdę naokoło, żeby się nie odwracać do tyłu. Nie ma nowego dźwięku, to jest dziwne. A nie jest nowy dźwięk, jakieś mruczenie. Cokolwiek to jest. Whatever. Okej, tu jest kartka i tutaj trzeba się odwrócić do tyłu. Okej, nie ma go z tego co widzę. Szósta kartka, jej. Chyba mój rekord w Slendermanie. To jest ślepa uliczka, tak chyba. Okej. Mamy 6 kartek. Tak, i nowy dźwięk doszedł. Udźwiękowienie w tej grze jest naprawdę zacne. Nie, nie odwrócę się do tyłu już. Jezu, dlaczego? Dlaczego tu nie ma kartki? Gdzie jest siódma i ósma kartka?
Tam. Dziwne, nie ma go za nami. Jezu, co to było? Nie chcę. Stąd uciekam. Okej, pójdę może tam. Ogólnie ta mapa jest dość mała, z tego co widzę. Okej. O, widzę kartkę. To będzie siódma kartka chyba. To jest kartka, czy to nie? No, to nie jest kartka. Strollowali mnie. No może tam będzie kartka jednak. A tutaj już byłem przecież. A tam chyba nie byłem. Okej, zaraz się okaże, czy tam byłem, czy nie byłem. Nie ma kartki, nie ma. Aha, jakiś błąd z oświetleniem, czy co to? Dobra, nie chcę wiedzieć, co to było. Okej, nie było go na szczęście. Jeszcze tylko dwie kartki. A gdzie one są? Tu mamy coś do rzucania? Nie, nie mamy nic. O Jezu. Ma białe rękawiczki jednak. Musiałem sprawdzić. Okej, tu jest kartka chyba. Tak, jest kartka. Siódma kartka na 8. Jezu. Mój rekord żyje. Nie! Chciałem powiedzieć, że mój życiowy rekord, ale jednak... No to był rekord w sumie, ale nie zdobyłem 8. Nigdy chyba nie przejdę Slendermana. Dobra. Było strasznie, było zacnie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie łapkę w górę albo w dół. W zależności co sądzicie. Ja jestem otwarty na krytykę, jeżeli wam się nie podobało, jeżeli uważacie, że powinienem coś zmienić w moich filmach, napiszcie to, powiedzcie mi o tym, a postaram się, żeby moje filmy były lepsze. Dzięki za oglądanie. Jeżeli chcecie być na bieżąco, to subskrybujcie. Narka.